Czerwcowe nasze spotkanie z Matką Bożą Radości przeżywamy zawsze w temacie Bożego Narodzenia. I dobrze, że rozważając te radości Maryi, jakie przeżywała i od niej chcemy tych radości się uczyć, właśnie odkrywamy, wracając do właśnie tej tajemnicy wcielenia Syna Bożego, czyli do Bożego Narodzenia. Dobrze, bo oczywiście święta Bożego Narodzenia, choć są tak piękne i dotykamy tam tych treści związanych z tą tajemnicą, wsłuchujemy się w kazania, słyszymy teksty Pisma Świętego, no to jednak jest wiele tych symboli, dużo emocji, to są te choinki, te przeżycia, prezenty, Mikołaje, wzruszające kolendy, że one troszeczkę jakby przytłaczają nas tym wszystkim. To jest wszystko bardzo piękne, ale gdzieś tam nie mamy sposobności, aby tak na serio i dogłębniej zatrzymać się przy tym temacie. Więc dobrze, że mamy taką sposobność w ramach naszych nabożeństw do Matki Bożej Radości, odkrywając te 7 symbolicznych radości Matki Bożej, właśnie uciekając się jeszcze raz, przeżywając te treści związane z Bożym Narodzeniem, aby tak na świeżo jeszcze raz dotknąć tej tajemnicy, która dla nas jest tak bardzo istotna. Bo to wiecie, tak jak jedna z anegdot mówi, jak mały chłopiec po świętach Bożego Narodzenia poszedł do psychiatry, wchodził, mówi: panie doktorze, ja to przyszedłem ze względu na mojego ojca, bo się o niego martwię. A to psychiatra mówi: a co takiego się stało? A on mówi: panie doktorze, bo parę dni temu tata przebrał się w jakieś łachmany. Mało tego, dodatkowo jeszcze wmawia wszystkim, że jest świętym Mikołajem. No, trzeba nam się przebić przez te wszystkie symbole, znaki wzruszające i bardzo piękne, po to, aby się zatrzymać i dotknąć sedna tego, co tak naprawdę się wydarzyło, co tak naprawdę się łączy też z wydarzeniami paschalnymi, bo to jest jedno wydarzenie zbawcze, przyjście Pana Jezusa, wszystko, co mamy w Ewangelii, tak naprawdę możemy zamknąć w jednym słowie. Pascha, zbawienie, przejście Chrystusa przez nasze życie, żebyśmy my mogli przejść do Królestwa Bożego, bo po to przyszedł Pan Jezus. I zobaczcie, wczoraj akurat tak się złożyło kalendarzowo, że wczoraj Kościół przeżywał uroczystość nawiedzenia Matki Bożej. Maryja idzie do swojej krewnej Elżbiety zaraz po zwiastowaniu, już mając poczęte w sobie z Ducha Świętego Słowo Boże, Jezusa Chrystusa. I z tym Jezusem idzie do krewnej swojej Elżbiety. Można powiedzieć, że ona go tam niesie, do Ain Karim, do Elżbiety.
I dzisiaj jakby konsekwencją tego właśnie już mamy właśnie Boże Narodzenie, które rozważamy. I jeszcze pięknie właśnie, że akurat dzisiaj tak się złożyło w tym roku, że to nasze czerwcowe spotkanie z Matką Bożą Radości w pierwszą sobotę miesiąca czerwca przypadło na pierwszy dzień czerwca, czyli popularnie dzisiaj obchodzone jako Dzień Dziecka. I moi drodzy, tutaj i te dzieci małe, i te dzieci starsze, i młodzi, i wcześniej urodzeni, jesteśmy dziećmi Bożymi właśnie dzięki Panu Jezusowi, dzięki temu, co dokonał. I możemy powiedzieć, że przychodzimy do Maryi, ucząc się od niej, jak przeżywać tę wiarę, żeby odkrywać radość tej chrześcijańskiej wiary, właśnie jako dzieci do swojej matki. Niezależnie ile kto ma lat, jak to dzieci przyjeżdżają nas do swojej matki. My już, ja ze swoim rodzeństwem, jak już wyrośliśmy, stare konie porosły, to matka zawsze na Dzień Dziecka to tutaj parę złotych, tu jakiś prezencik, tutaj dobre słowo. Zawsze tak było. Zawsze tak było. I tutaj możemy powiedzieć, że dzisiaj w ten Dzień Dziecka, gromadząc się przy naszej matce, również otrzymujemy dar. Tym darem jest właśnie Jezus Chrystus i dar zbawienia. To szatan będzie robił wszystko, abyśmy w tym świecie rzeczy, które są wzniosłe, piękne, szlachetne nawet, stawiali na pierwszym miejscu. Oczywiście nie to, że my mamy nimi gardzić, tylko jemu zależy na tym, żebyśmy się tak skupili, tak się zakręcili, żeby one były dla nas priorytetem. A Pan Bóg jak będzie takim dodatkiem, to naprawdę szatanowi nie przeszkadza. I dlatego trzeba nam odkrywać od Matki Bożej ten najcenniejszy dar, jaki jest Jezus Chrystus, którego nam Maryja właśnie przynosi. I Jezus Chrystus, którego przyjmujemy jako Zbawiciela, z całym darem zbawczym, to co dokonał, właśnie przez to, że przyszedł, w imię Bożej miłości, bo ta miłość jest tak potężna, tak ogromna, tak pięknie rozlewająca się na świat, na każdego z nas, żebyśmy nie pobłądzili. I dzisiaj właśnie, wychodząc po tym spotkaniu, ten Dzień Dziecka jako dzieci przychodzące do swojej matki, przyjmijmy od niej ten najpiękniejszy dar, jaki może być przykład jej wiary i zaufania Panu Bogu. W tym całym naszym życiowym zabieganiu tych różnych spraw i trosk, które nam się walą na głowę, żebyśmy przez to wszystko się przebili i zobaczyli, co tak naprawdę się wydarzyło. Przez to, że Syn Boży przyszedł i stał się jednym z nas. To nie jest tylko jakieś wydarzenie, które pięknie w liturgii przeżywamy i właśnie w święta Bożego Narodzenia, no, to, że wzniosłe są te święta, to dlatego one mają taką oprawę, ale to też może być dla nas taką barierą, którą trudno przebić i można się zatrzymać tak bardzo emocjonalnie przy tych zewnętrznych przejawach świętowania Bożego Narodzenia. Te wzruszające kolendy, tak jak mówiłem, choineczka, prezenciki, goście, makowce w lodówce, To wszystko jest bardzo piękne. Tylko my właśnie radośnie poświętujemy, poświętujemy i tak naprawdę tylko otrzemy się o to, co tak dla nas jest bardzo istotne. Bo Pan Jezus przyniósł nam zbawienie i nie ma większej radości. Ponadto nie ma cenniejszego daru, że Pan Jezus przyszedł i naprawił to, co nasza wolna wola zepsuła, za czym poszliśmy, dając się zwieść złemu. Zwróćmy naszą uwagę na ten najcenniejszy dar, jakim jest zbawienie.